To było najlepsze półrocze pod względem przychodów w historii Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku przychody grupy kapitałowej G P W wyniosły dwieście dwadzieścia dwa miliony dziewięćset tysięcy złotych. To o sześć i pół procent więcej niż w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i najwięcej w historii. W samym drugim kwartale przychody ze sprzedaży grupy kapitałowej G P W wyniosły sto dziesięć milionów siedemset tysięcy złotych i były wyższe o niemal dwanaście procent rok do roku.
Można powiedzieć, że to jest, jest tutaj pewien paradoks z tym związany, dlatego że rzeczywiście to otoczenie gospodarcze nie sprzyjało tym wzrostom. E, Przypomnę, że po wybuchu wojny na Ukrainie mieliśmy do czynienia z, ze spadkiem koniunktury gospodarczej będącym, będącej pochodną między innymi kryzysu energetycznego. To wpłynęło również na decyzje, które zostały podjęte dotyczące zawieszenia i likwidacji obligatoryjnego handlu na towarowej giełdzie energii. Natomiast dzięki podjętym decyzjom o rewizji cennika udało się zachować te przychody z rynku towarowego na poziomie zbliżonym do ubiegłorocznych. Na rynku finansowym odnotowaliśmy wzrost ponad czteroprocentowy, natomiast głównym, główną przyczyną, głównym driverem tego zwiększenia tych przychodów i tego bardzo dobrego wyniku to jest historycznie najlepsze pierwsze półrocze, jakie osiągnęliśmy w, na giełdzie papierów wartościowych. Głównym driverem tego wzrostu były przychody z nowych inicjatyw strategicznych. No i to szczególnie cieszy, bo to potwierdza skuteczność przyjętej przez nas strategii. Około dwudziestu milionów złotych to były właśnie te przychody z nowych inicjatyw. Przede wszystkim mam tutaj na myśli konsolidację A M X Group oraz działalność spółki G P W Logistic.
W strukturze przychodów grupy kapitałowej G P W w drugim kwartale tego roku dało się zauważyć większy udział z tytułu sprzedaży informacji, jak również pozostałych przychodów, choć oczywiście kluczowe pozostawały wpływy z rynku finansowego i towarowego, odpowiedzialne odpowiednio za blisko czterdzieści dwa i ponad trzydzieści pięć procent wszystkich przychodów G K G P W. Koszty operacyjne w drugim kwartale wzrosły o dwadzieścia procent rok do roku, sięgając siedemdziesięciu pięciu milionów złotych.
Porównując koszty działalności operacyjnej w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w stosunku do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ta różnica to jest trzydzieści milionów złotych. Z tego piętnaście milionów przypada na koszty związane z tymi nowymi inicjatywami strategicznymi, a jedynie połowa jest związana z kosztami core biznesu. Te koszty to przede wszystkim wyższe koszty usług obcych, To są usługi zarówno I T, to jest również wzrost kosztów doradztwa związanych z przygotowaniem nowej strategii, ale też związanych z procesami M and A-owymi, w którym uczestniczyliśmy i w których uczestniczymy nadal, szukając swojej szansy na rynku dla zagospodarowania tej nadpłynności, jaką spółka posiada i wykorzystania szans, jakie się pojawiają. I również koszty wynagrodzeń, które wzrosły prawie o dziewiętnaście procent, natomiast to jest efekt w dużym stopniu tego, że pod koniec ubiegłego roku wypłaciliśmy podwyżki wynagrodzeń. Także zmieniła nam się tutaj baza, no i dodatkowo zwiększyliśmy zatrudnienie w związku z realizacją nowych inicjatyw strategicznych, ale także w związku z przejęciem A M X-u, gdzie, gdzie też poziom zatrudnienia jest stosunkowo wysoki.
W drugim kwartale grupa G P W mogła też poszczycić się wysokim zyskiem netto sięgającym czterdziestu pięciu milionów złotych, co stanowi wzrost o ponad osiemnaście procent rok do roku. W całym pierwszym półroczu grupa G P W zarobiła na czysto ponad siedemdziesiąt jeden milionów złotych.